Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Oldschoolowe wspomnienia powracają, bo długo ich nie było i ja w sumie ostatni filmik, który wstawiłem, to opatrzyłem go częścią pierwszą, czyli to by sugerowało, że część druga będzie. No i tak się zabieram za tę część drugą, tak cały czas i guzik z tego wychodzi, jakoś mi się nie chce. Więc po prostu stwierdziłem, że dam sobie na wstrzymanie i kiedyś ta druga część powstanie, a póki co zmienimy trochę tematykę. Przerzucimy się na coś, co wymaga troszeczkę mniej pracy. No. Także przed wami Arkanoid. No, co ja bym mógł powiedzieć o tej grze, czego jeszcze w sumie nie wiecie. Jest tyle klonów tej gry, że w sumie jak się gra cały czas w klony, to się trudno przyzwyczaić do tej wersji. Ja mam tutaj chyba zhakowaną wersję, bo ja tutaj grałem sobie w to 15 minut i zginąłem chyba z 20 razy i nie było żadnego ubytku w życiach, więc no. No zresztą co ja mam powiedzieć, no naszym zadaniem jest odbijanie piłki tak, żeby niszczyła cegły i musimy wszystkie te cegły zniszczyć, oczywiście jeżeli są zniszczalne. No i piłka przy tym nie może spaść. Dostajemy dużo ciekawych mocy, na przykład czerwony bonus daje nam strzelanie, to jest bardzo fajne. Błędem, znaczy właściwie wadą jest to, że nie możemy mieć kilku power-upów naraz, czyli jakbyśmy chcieli mieć, kurde, wydłużoną tę platformę, która lachta, to no byśmy nie mogli mieć, bo tylko jeden bonus funkcjonuje, tak? Więc no. No i ta piłka też zapindziala w momencie, kiedy... A, dobra, to zielone daje klej. I klej w sumie mi się przyda, bo będę mógł sobie tę piłkę jakoś tak ustawić, ją kontrolować bardziej. Poza murkami mamy też takie różne potwory. I powiem wam, że w wielu, wielu remake'ach tej gry właśnie zapomina się o tym aspekcie. Mamy po prostu taką planszę i to koniec. Nie ma żadnych właśnie latających obiektów. A one się jednak przydają z tego względu, że no teraz załóżmy, jak mamy jeden klocek, to właśnie piłka może się z łatwością odbić od tego obiektu i go zniszczyć. O, tutaj chyba mamy słupki wyborcze. Ci najniżej to chyba jest to chyba jest demokracja bezpośrednia i ruch narodowy, no ale mniejsza. Dobra, dostałem 3 piłki, oczywiście spieprzyłem sprawę. Rzecz jasna, jak mamy więcej niż jedną piłkę, no to te pozostałe mogą nam spaść. Nie wiem, co mi dało. Życie? Możliwe. A, ogólnie to nawet próbowałem w Game Makerze pocisnąć taką grę. Taką odbijankę, takiego Arkanoida.
Nazwałem to Pałanoid. Wiem, to brzmi dziwnie, ale tak to nazwałem. I powiem wam, że nawet ja, taki lamer, który nic nie potrafi właściwie zrobić w takich bardziej zaawansowanych programach, poradziłem sobie ze stworzeniem tej gry. No cóż, nie wiem, czy ona jeszcze istnieje, ale myślę, że zrobienie takiej podobnej do tej nie byłoby problemem. Mógłbym to nawet nagrać, z tym, że no ta gra ma jeden mały... O, to by było nawet dobre do niepoważnego grania. Myślę, że to by było fajne, jakbym zrobił serię niepoważne granie z tym. No, nie muszą być w końcu gry, które zostały wydane, tak? Tylko jest jeden problem właśnie, że jak nagrywam tę grę, no to nie mogę odpowiedniej rozdzielczości ustawić, to znaczy program nie chce mi tego zrobić. I to jest właśnie ten problem. A z problem sam z grą no jest taki, że trudno jest mi... To już w sumie chyba kod by musiał to ustalać, ale bardzo trudno jest mi zrobić tak, żeby ta piłka uderzając w kant naszej platformy... Kurde, myślałem, że zniszczę to. Uderzając w kant naszej platformy, żeby ona jednak się nie zacinała. No niestety się nie da. No i tak. Jak widzicie, straciłem parę żyć i w dalszym ciągu mam ich 6. Nie, muszę na przyszłość patrzeć, skąd ściągam wersję gry. Ogólnie to ja miałem wersję Arkanoida bardzo, bardzo długo na kompie, a dopiero teraz nie uruchamiałem jej. A potem się dopiero okazało, że w ogóle nie mogę sterować. To znaczy mogę ustawić, żeby ta piłka wzniosła się w górę, ale już nie mogę jej odbić. Więc no. To jest problem. Okej, tutaj dostajemy strzelanie, które guzik nam pomoże, z tego względu, że te żółte platformy, znaczy te żółte cegiełki po prostu są niezniszczalne, więc no. No właśnie, i o to mi biegało. Dobra. No kuźwa. Dobra, myślę, że chyba na trzeciej rundzie to my sobie zakończymy tę przygodę z tą grą. Serio, jak człowiek jest przyzwyczajony do tych wszystkich remake'ów tej gry, to w pewnym momencie się orientuje, że, znaczy po zagraniu właśnie w oryginalną wersję, że kurde, no to jednak jest trudne, no.
No ojej, przegrałem. Może tak powiem. Żeby tutaj żadne inwektywy nie leciały. No w końcu się wbiła ta... No i tak to mogło być od samego początku, kurde, to ja rozumiem. Teraz to jest gra. Tak miało być, na samym początku, kurde. Ta już mniej dzika plansza. Chociaż ja wiem. O, ale ta piłka jest teraz wolna. Ale się odbija teraz. A, no tak. Po prostu zapomniałem, co się stanie, jak uderzymy w te obiekty tym statkiem. No ale teraz już wiem. Teraz już wiem i w sumie tak się spodziewałem tego, bo trochę głupio, żebym ginął, nie? A za chwilę sobie odpalimy dwójkę i zobaczymy, jak to zadziała. Jakie będą wrażenia? Czy stanie się coś nieoczekiwanego? Czy... No nie wiem, cokolwiek się wydarzy. Na razie mamy emocje, no powiem wam, że jak na grzybach. Także kurde, no... Nie jestem pewien, czy przedostanie się tych potworów nie powoduje, że tracę punkty. Nie kontrolowałem i nie monitorowałem tego za bardzo. Dobra, przejdę tę misję i koniec. Gram w dwójkę. Bo... A właśnie, muszę sobie ściągnąć najpierw dwójkę. Tak, to też jest... Bo dwójkę też co prawda mam, ale działa... No nie za dobrze, no się rozmywa obraz, są jakieś dziwne, dziwne, dziwne litery. No! I o to właśnie chodziło. Dobra, dobra. Ja się z wami... O, Space Invader! Ale to... No dobra, tego już nie będę przechodzić, no. Dobra. Kolejna gra! Albo w sumie jej nie zagram w dwójkę, bo Nestopia mi, kurde, nie chce jej dobrze otworzyć, tak żeby działała. Może innym razem, ale znalazłem wam coś, co też polega na odbijaniu piłki i co się zwie pinballem. No i myślę, że jak najbardziej to będzie pasować do tego tematu. A na czym polega pinball, chyba wszyscy wiecie. No to jest... No dobra, tutaj trochę spieprzyłem, bo zapomniałem, że się właściwie tym samym...
Wyrzuca piłkę, co uderza. No i co? Ten pinball jest paruwarstwowy. Tutaj mamy, znaczy no to jest ta górna część. No i co? I naszym zadaniem jest po prostu sobie tutaj odbijanie tej piłki, ale, znaczy no, kurde. Można tutaj zdobywać różne bonusy, z tego co pamiętam jest nawet mała misja z Mario, ale nie pamiętam, jak się ją odblokowywało. Ogólnie strasznie trudno jest tutaj cokolwiek odblokować, no bo jakby nie patrzeć, często lot tej piłki jest w sumie kwestią przypadku, to znaczy my tak naprawdę kontrolujemy tę piłkę, bo ja wiem, w 40%. Nigdy nie jest tak, żebyśmy mogli przewidzieć, jak to dokładnie się będzie poruszać. No ale swojego czasu grałem w tego pinballa. To był pierwszy pinball, taki elektroniczny, zaraz, właściwie nie zaraz po, jeszcze przed tym, no na drugim miejscu się uplasował ten pinball, który standardowo był w Windowsie XP. Tak, i to właściwie są takie dwa pinballe, które najbardziej pamiętam w wersji elektronicznej. W inne w sumie chyba nawet nie grałem. A w taki normalny pinball na automatach, no też swojego czasu, kurde, grałem. A najgorsze jest to, że to wszystko się resetuje. Przegrywasz i nie masz życia praktycznie dalej. No ta piłka, no to na pewno tam nie doleci. I sru. Dobra, odbijamy. Okej. Tutaj nam to dało tyle, że nam piłka nie ucieknie. No tak, no tak może uciec. Ale gdyby nam chciała uciec bokiem, no to ona się tylko odbije od tych tam, z tych, nie wiem, pachołków, czy co to tam jest. I w ten sposób moglibyśmy nie przegrać. No ja niestety spieprzyłem sprawę, no. Więc, no właśnie. No chociażby te wszystkie kropki pozbierało, ale nie gdzie tam. To by było zbyt proste. Okej. Fajnie, żeby nabić tam sobie jakieś punkty, musiałbym uderzyć no, w tę platformę. No i jak ja to miałem odbić? Widzicie, pewne momenty są po prostu niemożliwe do rozegrania, no.
Chociaż ja wiem, na pewno widziałem ostatnio ten dłuższą rozgrywkę z tego, właśnie z pinballa na Game Boyu i to kurde trwało parę, no to koleś no zrobił takie powiedzmy walkthrough, w którym no chciał przejść całego pinballa, czyli jakby przejść te wszystkie misje tam. No i mu się udało i nie wiem. No, na pewno tę piłkę jakoś można kontrolować, ale pamiętam z automatów, że no najlepsze wyniki właściwie osiągali ci, którzy po prostu napieprzali w ten automat. Tak samo było z bijatykami, no. Człowiek trenował, uczył się tych kombosów, bo pamiętam, że to było na jakiejś wycieczce i ja tam byłem chyba z 3 dni, więc no ten, no po prostu znaczy nie, może byłem dłużej, ale akurat 3 razy byłem tam w tej knajpie, w której był ten flipper i no mimo wszystko to jakoś tak szczególnie ten, pamiętam, że jednak starałem się uczyć tych wszystkich kombosów i tym podobnych, a ostatecznie wychodziło na to, że koleś, który po prostu losowo naparzał, przechodził wszystkich przeciwników, nie? Teraz już nie pamiętam, jaka to była bijatyka. To była bodajże bijatyka Soul Edge? Chyba tak. To była na PlayStation ona była. Dobra, muszę pomyśleć, jaką jeszcze grę tutaj dać, skoro Arkanoid 2 szwankuje. A to się... To coś wymyślę. Wymyślę coś na pewno. O, jest to, co mówiłem. Mamy Maria i mamy Pauline. Tak, to jest chyba Pauline, tak mi się wydaje. Nie wiem za bardzo, o co tutaj biega i co mam zrobić. Ale fajnie, że to mi się odblokowało, że mogę to pokazać. No nie! A, udało się. Nie. No teraz to przesrałem. Chociaż?
A właśnie, bo ona... Pamiętam, że ona musi spaść z tego. Ja ją muszę złapać. Jeżeli jej nie złapię... No, teraz to już sobie mogę złapać, ale... Jak sobie to wyobrażę, ale ten... No właśnie, ona, pamiętam, że ona spadała. O, exit. Ale to nas tylko przenosi do początku, w sensie, no. I ona spada i wtedy dostajemy punkty za jej złapanie, bo inaczej mamy faila i w ogóle. Dobra, jeszcze jedna rozgrywka i kończę. Kurde, ale ten Arkanoid 2 mnie strasznie boli, bo kurde... Skoro jedynkę pokazałem, wypadałoby pokazać dwójkę, no ale cóż poradzę. Los najwyraźniej nie chce, bym nagrywał dwójki Arkanoida. I po cóż ja tamte liczby nawalałem, skoro teraz się znowu już zmieniają. O, Pingwin 37. Jakiś kryptonim? Noż! Dobra, mam 0 piłek w zanadrzu, także jestem na dobrej drodze. No tak, mogę sobie... Ja tutaj sobie poczekam. Dobra, walić to. Ach, albo nie. Już. Albo dobra, niech ta piłka spadnie. I czy będę musiał ingerować w to, żeby spadła? A, no tak. Dobra. Aha, a jednak jest Arkanoid 2. Nie wiem, ściągnąłem jakiegoś haka. Nie wiem, czy to jest hak, ale ta wersja działa. Znaczy są tam lekkie rozmycia. Jak tutaj mamy ten Ryjmo AI, to on jest tak trochę rozmyty, ale lepsze to niż, kurde, nic. I teraz tak, bo nie grałem w to długo i teraz pierwsza misja, o ile się nie mylę, polega na zabiciu go. Tylko ja nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić, no bo on strzela tymi swoimi właśnie pociskami. Teraz pytanie, jak ominąć te pociski, nie? Bo one są mega szybkie. No w jaki sposób ja mam go zabić? Wiesz, to jest praktycznie niemożliwe, bo tak, bo mamy tę całą głowę i kurde, czasami jest tak, że ta piłka leci dokładnie w tym samym miejscu, w którym leci nas ta czarna strzała. I co ja mam właściwie teraz zrobić, żeby to mnie przestało wkurzać? A, udało się.
Dobra, walić to. Zobaczmy, co tam się kryje. Bo wiecie co, ja szczerze mówiąc w dwójkę nie grałem. To jest moje pierwsze zetknięcie z tym tak naprawdę. No nawet jeżeli jest to hack, to mimo wszystko, no myślę, że ma pewne cechy, no tej pierwszej, no po prostu tej pierwszej wersji gry. Aczkolwiek no jak na Arkanoida się to dziwnie zaczyna. Dziwnie się to zaczyna i nie wiem za bardzo, jak to wygrać. Noż! A, no tak. No tak, oczywiście. A spróbujmy wersję właśnie versus, ale to chyba trzeba by... A dobra, komputer może być. A, mamy taki klasyczny tutaj widzę przykład. A, o, to tu biega. To jest taki udoskonalony Pong. Właśnie, Pong, kurde, by się przydało pokazać Ponga. Ale nie mam za bardzo możliwości pokazania Ponga. Kurde! No, komputer mnie ogra, jak... Już myślałem, że on się sobie jaja robi i nie i w ogóle mi tego nie wyda mi tej piłki. Pytanie, czy tu w ogóle jakkolwiek komputer można oszukać? Nie, nie ma takiego bata, żebym ja z nim wygrał. Będzie moja samotna klęska. Właściwie to już jest klęska, już nie muszę nawet za bardzo się zastanawiać, kto wygra. Dobra, tu jeszcze mam jakieś szanse. Może się sam wykończy. A ten komputer jest cholernie mądry. No w każdym razie nie wygląda na takiego, co by chciał przegrać. A no tak. No tak, wiedziałem. Wiedziałem. Świetnie! No tak naprawdę to ja byłem tym po prawej. No dobra, i tak nie dacie się na to nabrać. O, ale możemy coś takiego zrobić. Teraz na pewno wygram. Tak!
Tak! Pokonałem cię, frajerze. Pomimo, że się nie duszałeś, ale... Spoko. Wiecie co, z pokazania tego solo w tym, w jedynce to chyba wyjdą nici. Znaczy w dwójce, bo kurde... To jednak się okazało trochę, no, trochę skomplikowane. Ale no przynajmniej nakłoniło mnie do tego, żeby się mocno zastanowić nad tym, czy by tego swojego pałonoida, że tak to nazwałem wulgarnie, <laughs> no nie wierzę, nie wierzę. Przegrałem z... A no tak. O, udało mi się. Wiem, jak on steruje. Znaczy ta piłka w sumie sama od niego wychodzi po jakimś czasie. Ale ogólnie, no właśnie, żeby tego pałonoida, że tak się wulgarnie wyrażę, nagrać, bo to mogłoby, to właśnie by się nadawało. Okej, ja się póki co z wami żegnam, pokazałem wam trzy gry. Mam w planach nagranie jeszcze jednego odcinka. Już mi coś tam świta. Może też właśnie, może to właśnie będzie, a zresztą nie powiem wam, co to będzie. Póki co się z wami żegnam i do następnego.